Wszechświat narodził się jako niezwykle gorący i gęsty obiekt. I zaczął się powiększać. Jeśli teoria wielkiej unifikacji jest słuszna, to cztery główne oddziaływania – grawitacja, elektromagnetyzm oraz silne i słabe oddziaływania jądrowe – po upływie jednej trylionowej, jednej trylionowej, jednej trylionowej sekundy po wielkim wybuchu były jednym pierwotnym oddziaływaniem. Kiedy wszechświat powiększył się i ochłodził, grawitacja oddzieliła się od pozostałych trzech oddziaływań. W tym samym momencie rozmiary wszechświata zwiększyły się od ułamka promienia protonu do ponad miliarda lat świetlnych w ciągu zaledwie ułamka sekundy. W wyniku tej hiperekspansji, nazywanej inflacją, pojawiły się zarodki przyszłych struktur we wszechświecie i doszło do wyrównania temperatur. Kiedy inflacja wyhamowała, słabe oddziaływania jądrowe oddzieliły się od silnych oddziaływań jądrowych. Powstała wrząca kosmiczna zupa złożona z cząstek i antycząstek. Sto sekund po wielkim wybuchu temperatura spadła do miliarda stopni. Pod wpływem silnych oddziaływań jądrowych protony i neutrony zaczęły się łączyć, tworząc jądra deuteru. Wysoka temperatura i ciśnienie zapoczątkowały syntezę termojądrową. Atomy deuteru zaczęły się łączyć, tworząc hel. Już po kilku minutach jedna czwarta wodoru przekształciła się w hel, z którego następnie powstawały cięższe pierwiastki. Przez setki tysięcy lat wszechświat wypełniała kosmiczna mgła, będąca mieszaniną materii i promieniowania. Dopiero po upływie trzystu osiemdziesięciu tysięcy lat od Wielkiego Wybuchu promieniowanie oddzieliło się od materii, dzięki czemu światło mogło rozchodzić się bez przeszkód. Zamglony wszechświat nagle się przejaśnił, a przenikające go fotony krążą do dziś w postaci promieniowania reliktowego. Kiedy wiek wszechświata osiągnął kilkaset milionów lat, pod wpływem grawitacji zaczęły formować się obłoki gazowego wodoru i helu, które gęstniejąc przekształciły się w pierwsze gwiazdy.
Kiedy wszechświat liczył około pół miliarda lat, grupy gwiazd i obłoków gazowych zaczęły tworzyć pierwsze galaktyki. Z czasem, pod wpływem grawitacji, galaktyki zaczęły grupować się w gromady, a pierwsze gwiazdy zaczęły umierać, uwalniając z siebie ciężkie pierwiastki. Węgiel, azot i tlen to podstawowe składniki życia. Z powybuchowych obłoków zawierających te ciężkie pierwiastki narodziły się nowe gwiazdy. dziewięć miliardów lat po Wielkim Wybuchu w galaktyce Drogi Mlecznej z obłoku zimnego gazu powstało nasze Słońce. Z pozostałego gazu i pyłu wirującego wokół Słońca powstały planety Układu Słonecznego, a wśród nich Ziemia. Wszystko, co widzimy na naszej planecie, powstało z gwiezdnego pyłu, który narodził się ponad trzynaście i siedem dziesiątych miliarda lat temu w nagłym rozbłysku energii.
You could consider our sun the grandchild, if you will, of the very first generation of stars that were formed right after the Big Bang.
Nasze Słońce można uważać za wnuczkę pierwszego pokolenia gwiazd, które powstały tuż po Wielkim Wybuchu. Co jednak model Wielkiego Wybuchu mówi? Jedna z hipotez głosi, że wszechświat będzie rozszerzał się wiecznie, a materia będzie w nim coraz bardziej rozproszona. Galaktyki wyczerpią zapasy gazu, z którego mogłyby narodzić się nowe gwiazdy, a stare gwiazdy się wypalą. Wszechświat ogarną ciemności i będzie w nim przeraźliwie zimno.
At some distant point in the future, the universe will be so cold that even life itself cannot live in a frozen universe.
W odległej przyszłości wszechświat może stać się zbyt zimny, by mogło w nim istnieć życie. Teoria Wielkiego Wybuchu to jedno z wielkich naukowych osiągnięć ostatniego wieku. Dzięki wnikliwym badaniom i pracy wielu ludzi, nauka może dziś zabrać nas w podróż w czasie niemal do początku wszechrzeczy. Badania wciąż trwają i być może w końcu dowiemy się, jak i dlaczego powstał nasz wszechświat. Wersja polska, Studio Company, tekst Piotr Rączka, czytał Jan Wilkans.